Dzień dobry, naszym gościem Bogusław Ziętek.
Dzień dobry, witam.
Panie przewodniczący, sytuacja w hutnictwie w Polsce, no tym bardziej teraz widzimy w Gliwicach, co się dzieje.
Tak, zaostrza się. To nas nie dziwi. Myśmy uprzedzali o tym, że będą niepokoje społeczne. I to jest tylko preludium, to co się wydarzyło w Gliwicach, dlatego że ludzie nie rozumieją, dlaczego ich zakłady pracy mają iść do likwidacji, skoro wszyscy wokoło do tej pory mówili im, że hutnictwo będzie ratowane, że są pieniądze na modernizację i rozwój tych zakładów. Tymczasem dzisiaj w Gliwicach, w Rudzie Śląskiej czy w Chorzowie ci ludzie słyszą, że te pieniądze zostaną zabrane, że nie będzie modernizacji tych zakładów, a ich los jest w zasadzie przesądzony. Ja się bardzo cieszę i to jest naprawdę dobra wiadomość, że państwo polskie przejmuje Hutę Częstochowa, że będziemy mieli stalownię, że ta huta wróci do rąk naszych, że tam uruchomiona została produkcja, że ludzie będą mieli pracę, będą mieli wynagrodzenia. To jest świetna wiadomość, dlatego że potrzebowaliśmy Hutę Częstochowa już od dawna. Natomiast no to się nie może odbywać kosztem zakładów w Gliwicach, w Rudzie Śląskiej i w Chorzowie. Huta Łabędy, Huta Pokój i walcownia Blach Batory otrzymały 530 milionów złotych na modernizację swoich zakładów. Dzisiaj pracownicy Huty Pokój, walcowni Blach i Huty Łabędy słyszą o tym, że pieniądze, które miały być na inwestycje w ich zakładach, zostają im zabrane. 200 milionów ukradziono z Huty Łabędy. Ja się nie boję tych słów, dlatego że to są pieniądze, które były przeznaczone na ten zakład. To były również zyski, które w tym zakładzie zostały wypracowane. Także kosztem górnictwa, bo to jest huta, która produkuje na rzecz górnictwa. I myśmy się z tym godzili, dlatego że wiedzieliśmy, że te pieniądze pójdą na modernizację tego zakładu. Tymczasem dzisiaj mówi im się, że oni mają te pieniądze oddać, a jak słyszymy od kolegów z Huty Łabędy, tam po prostu dziadostwo pogania dziadostwo, tak? Z drugiej strony z kolei zarząd kupuje sobie nowe samochody, podobnie w Hucie Pokój i na to są pieniądze, a nie ma pieniędzy na to, żeby łatać jakieś dziury. Uruchomienie Huty Częstochowa to jest około 2 miliardy złotych.
Oczywiście te pieniądze muszą się znaleźć, ale nie w kieszeniach i nie w inwestycjach hutników z innych hut. Na to musi wyłożyć budżet państwa. Zamiast organizować jakieś bzdurne programy dotyczące na przykład wspierania sprzedaży rowerów elektrycznych czy budowy przydomowych wiatraków, moglibyśmy przeznaczyć te pieniądze na inwestycje. 2 miliardy dla budżetu państwa to jest drobiazg. 2 miliardy dla węglokoksu i zakładów, które w węglokoksie są skupione, to jest być albo nie być. Jeżeli chcemy odbudować polskie hutnictwa, musimy to zrobić, dlatego że za chwilę przed nami stanie wyzwanie odbudowy Ukrainy na przykład. To musimy to robić w sposób mądry, wyważony i taki, w którym odbudowując potencjał polskiego hutnictwa, nie będziemy niszczyć resztek tego hutnictwa. Węglokoks w tej sprawie zachowuje się jak słoń w składzie porcelany. Z jednej strony chwali się tym, że inwestuje w Hutę Częstochowa, ale dobija te zakłady, które do tej pory w węglokoksie były. Temu wszystkiemu bezczynnie i bezradnie przygląda się Ministerstwo Przemysłu i nic dziwnego, że ludzie są wściekli. Dlatego, że tak po prostu postępować nie można. Nie wolno ludzi okłamywać, nie wolno im wmawiać, że kradzież to jest tylko pożyczka i nie wolno doprowadzać do sytuacji, w której kosztem części hutnictwa niszczy się inną część hutnictwa.
No ale pan premier przecież powiedział ostatnio na konferencji, że 650 milionów Polska się będzie rozbudowywać, będzie powstawać no, kolej, będą powstawać, nie wiem, tam lotniska, ale to potrzeba stali do tego, tak?
To jest... Generalnie to zacznijmy od tego, że świat będzie potrzebował w najbliższych latach stali, betonu i węgla. I jest bezdyskusyjne, że powinniśmy w tym kierunku iść. My nie prześcigniemy rozwiniętych gospodarek w kwestiach dotyczących najnowocześniejszych technologii. Oczywiście musimy się tego uczyć, musimy to robić i tak dalej, ale to, co jest naszą potęgą i na co powinniśmy po raz kolejny postawić, to beton, stal i węgiel. Niestety to, co mówi pan premier, nijak ma się do rzeczywistości. Po pierwsze, ogłasza, że rok 2025 będzie rokiem wielkiego przełomu, bo będzie 650 miliardów na inwestycje. 650 miliardów to jest mniej więcej tyle, ile było w ubiegłym roku, więc nie ma żadnego przełomu. To po pierwsze. Po drugie, jeżeli zestawimy te dwie cyfry, 2 miliardy na Hutę Częstochowę 650 miliardów na inwestycje. To co? To te 2 miliardy trzeba z kieszeni hutników wyjmować? To trzeba okradać hutę Łabędy, hutę Pokój i walcownię Blach Batory, żeby znalazły się te 2 miliardy? Przecież mamy rok przełomu. Przecież mamy 650 miliardów na inwestycje, co jest podobno wielkim osiągnięciem tego rządu. I dalej. W tym samym czasie, kiedy pan premier głośno krzyczy o tym, że Europa przegrywa konkurencyjność, robi wszystko, żeby Polska tą konkurencyjność przegrywała jeszcze bardziej. Likwiduje cały przemysł energetyczny oparty o energetykę konwencjonalną, przyspiesza likwidację górnictwa, to już widać na każdym kroku, i bredzi coś o tym, że bardzo szybko będziemy uniezależnieni od energetyki konwencjonalnej, ponieważ powstanie mnóstwo energetyki opartej o OZE. Także offshore'y, także atom. To wszystko są rzeczy nierealne, to po pierwsze, w takich terminach, o jakich mówi rząd. Po drugie, jeśli chodzi o wydolność tej energetyki, to już wszyscy wiemy, że między bajki można włożyć, że ona jest w stanie zastąpić energetykę konwencjonalną opartą na węglu kamiennym i brunatnym. Niedawno, bo dosłownie w ostatnich dniach, wiele olbrzymich firm, które miały uczestniczyć także w polskim programie offshore'owym, wycofuje się ze swoich inwestycji offshore'owych nie dlatego, że mają jakieś inne pomysły, tylko dlatego, że uznały, że ten rodzaj energetyki jest niekonkurencyjny. Po prostu na tym się już zarabiać nie da. I jeżeli mamy iść w kierunku coraz niższych cen energii, a tylko w ten sposób dogonimy resztę świata, o wygraniu nie ma już co mówić. My się ścigamy w tej chwili o życie. To musimy zdać sobie sprawę, że po pierwsze, jeżeli chodzi o energetykę opartą o źródła OZE, to offshore jest jedną z najdroższych technologii. Po drugie, jeżeli chodzi o pozostałe kwestie dotyczące fotowoltaiki i wiatraków lądowych, to w Polsce tylko 11% dni to są dni, w których możemy tak naprawdę w pełni korzystać na przykład z energetyki pochodzącej z fotowoltaiki. W przypadku wiatraków lądowych jest podobnie. Więc my tak naprawdę nie rozwijamy swojej gospodarki, nie przygotowujemy jej na ogromne starcie, z którym będziemy mieli do czynienia i wyzwania, takie jak na przykład odbudowa Ukrainy, tylko my swoją gospodarkę degradujemy.
Przy tej polityce, którą w tej chwili realizować będzie reszta świata, głównie Stany Zjednoczone z programem Trumpa Drill Baby Drill. My wkrótce będziemy mieli energię nie trzykrotnie droższą niż reszta świata, tylko dziesięciokrotnie droższą niż reszta świata. Z kim wtedy chcemy konkurować? To jest po prostu obłędna polityka, która w dalszym ciągu jest uprawiana w Europie i w dalszym ciągu jest uprawiana w Polsce. I jeżeli szybko nie zmienimy swojego nastawienia, nie tylko w tej warstwie deklaratywnej, że będziemy opowiadać o tym, ale również w kwestii decyzji, które musimy podejmować już, odbudowy własnego hutnictwa, odbudowy własnej energetyki konwencjonalnej. Owszem, stawiania atomu, ale w racjonalnym wymiarze, to znaczy, że nie będzie on wcześniej działał niż rok 2045-49. To my to wszystko przegramy i za to zapłaci społeczeństwo polskie i reszta społeczeństw europejskich.
Wspomniał Pan tutaj o odbudowie Ukrainy, do tego będzie potrzebny koks, do tego będzie potrzebny stal, a przede wszystkim węgiel koksowy. Nie ma Pan wrażenia, że Jastrzębska Spółka Węglowa zaczyna się zwijać?
Jastrzębska Spółka Węglowa zwija się od wielu lat i ja tutaj nie mogę mieć pretensji do obecnego zarządu, bo ten jako pierwszy ten proces zauważył i coś z tym usiłuje robić. Awantura, która ostatnio wybuchła o złoże Dębieńsko 1, to jest awantura, która pokazuje, jak bardzo państwo polskie nie działa. Przez ostatnich 20 lat koncesja na złoże na Dębieńsko 1 była w obcych rękach i nikomu to nie przeszkadzało. Najpierw Czechów, a potem Australijczyków. I nikomu to nie przeszkadzało. Nie było wielkiego dymu, że ktoś nas chce okraść, że to złoże jest zapomniane przez JSW. JSW nie złożyła ani wniosku o koncesję na badanie tego złoża, ani wniosku o koncesję na wydobycie. Do dzisiaj. I opowiadanie sobie dzisiaj, że Niemcy nam chcą ukraść to złoże, że pewnie Wehrmacht po to przyjdzie, jest po prostu robieniem ludziom wody z mózgu. Najpierw zlikwidowaliśmy kopalnię Krupiński. Nie chcieliśmy tam wydobywać, choć są tam ogromne złoża węgla i energetycznego, i koksowego. Zniszczyliśmy tą kopalnię. Nie pozwoliliśmy też wydobywać tym, którzy za własne pieniądze tam chcieli wydobywać. Robiąc wszystko, żeby tam nic nie było. Jak mówił klasyk, czyli Kononowicz. Potem to samo zrobiliśmy z Makoszowami. Teraz to samo robimy z Dębieńskiem. Na złożu Dębieńsko jest 600 milionów ton węgla, głównie koksowego. Tam mogą powstać 3 kopalnie i będą miały roboty na 100 lat.
I nagle okazuje się, że jest jakiś problem, bo Niemcy złożyli wniosek o badanie tego złoża, Jastrzębska Spółka nie złożyła. Tymczasem ten problem jest po stronie naszego państwa. Gdzie są służby, które tego nie widzą, że z tym złożem działy się takie rzeczy, jak się działy? Gdzie są ministrowie, którzy powinni zadbać o to, żeby ta koncesja była w rękach Jastrzębskiej Spółki Węglowej od wielu już lat? Gdzie są poprzednie zarządy Jastrzębskiej Spółki Węglowej, które owszem, składały wnioski o koncesję, ale robiły to w taki sposób, żeby te wnioski były na pewno odrzucone. O tym dzisiaj nikt nie rozmawia. Dzisiaj się rozmawia o tym, że Niemcy kradną nam nasze złoże. Kradną na własne życzenie. Prawda natomiast jest taka, że komuś chodzi o to, żeby ani Jastrzębska Spółka Węglowa tam nie wydobywała, ani nikt inny też tam nie wydobywał. I tak się dzieje w każdej sprawie, która dotyczy górnictwa. Jeżeli się nie obudzimy, między innymi w kwestii koksu, to będzie z nami bardzo źle. W Polsce moglibyśmy wydobywać jakieś 20 milionów ton węgla koksowego. Mówimy o Dębieńsku, ale są czynne kopalnie, w których już dzisiaj można wydobywać węgiel koksowy. Bielszowice, Halemba, Sośnica. 3 miliony ton mamy odstrzału. Przy obecnych problemach Jastrzębskiej Spółki Węglowej, która w tym roku nie wydobędzie nawet 11 milionów ton, to jest po prostu rozwiązanie, które leży na talerzu. Czy ktoś się tym interesuje? Czy ktoś nad tym pracuje? Mówimy o złożu Dębieńsko, gdzie jest 600 milionów ton, ale niedaleko, tuż za Halembą, leży złoże Śmiłowice. Też o nim nikt nie pamięta. Też za chwilę będzie wielki raban, że Niemiec, Arab, Murzyn przyjdzie po to złoże i nam zabierze, ukradnie. Za chwilę w Polsce będzie ogromna kolejka inwestorów, którzy będą za wszelką cenę chcieli dostać się do naszych złóż. Zarówno węgla energetycznego, jak i węgla koksowego. Wszystkich ich będziemy przeganiać kijem, a tych, których nie zdążymy przegonić kijem, tym będziemy płacić miliardowe odszkodowania. Dlatego, że cały świat rozumie, że przez najbliższe 50 lat świat będzie się opierał na węglu, betonie i stali. I wszystko to mamy w zasięgu ręki i nic w tej sprawie nie robimy.
Dziękuję bardzo.